Ja wyrastałem w atmosferze zajmowania się sztuką.
Jan Berdyszak należy do czołówki polskich artystów. Urodził się 15 czerwca 1934 roku w Zaworach koło Książa Wielkopolskiego.
Obrazy potencjalne są w jakiś sposób szczególny aktualne właśnie w postaci reszt. A więc takie zagadnienie powstało dla mnie przed wielu laty, zostało spostrzeżone przed wielu laty, nawet w latach 60. jeszcze. I polegało ono na dostrzeganiu reszt, które powstają przy każdym działaniu. Najbardziej to jest widoczne przy działaniach efemerycznych, dlatego że tam ze względu na to, że działałem w przestrzeni, tych reszt było szczególnie wiele pozostawianych na moment w przestrzeni i pozornie wyglądało to wszystko na niesłychanie zorganizowane. Tymczasem się okazało, że pewna część działań była spowodowana inną koncepcją działania, czyli się usamodzielniały pewne działania i to były początki właśnie spostrzegania reszt. W tej chwili bardzo fascynuje mnie problem tego, jak przy różnych okazjach tworzą się bliżej niezdecydowane formy reszt, które no, działają jak drożdże i są w stanie mnożyć następne. Czyli że jest to pójście w taki jakby odwrotny proces działania, na przykład Typu program matematyczny w twórczości, a więc system. Tylko że to nie jest systemem, bo reszty są zawsze całością niekompletną. I one wytwarzają jak gdyby swoją rzeczywistość, która mnie interesuje w tym momencie. I to powoduje także, że w dalszym ciągu następują zmiany pojmowania całości obrazu. Czyli jest to dyskusja na temat, czy my w ogóle rozumiemy, kiedy mówimy, co to jest całość, czy też posługujemy się wytworzonymi modelami kulturowymi. Otóż ja umownie nazywam postępowanie, nazywam takim modelem istnieniowym. Ja tylko martwię się o część problemu, który podejmuję. Wszystkie pozostałe przynosi mi istnienie i istnienie z twórczością. To nie ma u mnie charakteru jednorodnego, ani w formie, ani w idei. I w związku z tym to nieustannie się przekształca, nieustannie jakby pytania nowe i problemy nowe tworzą się i same, i ja je na pewien sposób prowokuję. O zachodzących zmianach nie tylko ja decyduję, ale jakby uniwersum, w którym żyję. Mnie nie interesuje konsekwencja. Mnie interesuje możliwość dotykania tego, czego jak gdyby wewnętrznie, moje wnętrze się domaga. Stąd też żaden problem w gruncie rzeczy jest niemożliwy do ostatecznego rozwiązania. Zawsze po każdym problemie pytań jest więcej niż było na początku.
Im bardziej prosto traktuję tę część, którą ja wykonuję, tym bardziej daję szansę na spostrzeganie albo prostej, albo bardzo skomplikowanej struktury świata, która jest w otoczeniu. Ja jestem skazany na to, iż moje prace zmienia istnienie. I ja pozostaję już bez wpływu na to. Czyli, że ta estetyka, którą ja sobie określam jako maksymalną prostotę, ale i maksymalną prowokację, to ona no, nie służy sobie tylko służy temu czemuś, co jest pozostawione wewnątrz, obok. Chciałem, żeby rzeczy były proste, natomiast estetykę uważam za produkt dodatkowy, który nie jest kompletnie istotny. Natomiast to jest ciekawe, jak recenzowali moje prace w Japonii na przykład. Otóż jedna z recenzji i z cytatów tej recenzji wypowiedzi jednego z artystów japońskich dowiedziałem się, że my mamy też pojęcie przestrzeni dodatniej i ujemnej. Oni tak samo, ale jeszcze inaczej. I on powiedział, że nie zacytuję precyzyjnie z pamięci, ale że my, Japończycy, poszukujemy przestrzeni dodatniej, a więc tego, co niesie znak, czyli że poszukujemy przestrzeni znaku. Natomiast mnie określono, że ja poszukuję przestrzeni negatywnej, a więc tego, co powstaje pomiędzy znakiem, czyli wewnątrz znaku. To jest zupełnie inne stanowisko. Oni to od razu wychwycili. To się łączyło również z grafikami związanymi z tym cyklem form generalnych, tych czarnych gipsorytów, bo ja je tam pokazywałem.
W latach 60. I oni powiedzieli przy tym, ta wypowiedź tego japońskiego rzeźbiarza kończy się tym, że no, w tym poszukiwaniu ja jestem nie tak finezyjny jak oni, ale na skutek tego, że tak jest, to ja reprezentuję siłę i zdrowie. To była bardzo zaskakująca dla mnie recenzja, kiedy ją otrzymałem przetłumaczoną z japońskiego na język niemiecki w liście od przyjaciela. I to się tam zaczynało właśnie w tych grafikach i oni to od razu to uchwycili. To zresztą była wystawa w dobrej galerii, która stosunkowo krótko istniała, ale miała świetne wystawy. Także to są tego typu problemy, jak gdyby zdawania sobie sprawy z niedostatecznych modeli całościowania, które mnie od 60., od końca lat 50. Pociągają. Pociągały i pociągają, bo to trwa w różnych postaciach.